O, zobaczcie, kogo tutaj mamy. Kogo tutaj mamy? <laughs> Takiego fajnego przebierańca osiołkowego. Takiego fajnego przebierańca osiołkowego. To jest Lusia. Lusia jest ośliczką, która została uratowana jako pierwsza przez naszą fundację. Staruszka z niej jest bardzo, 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 bardzo stara. O, pokaż tu oczko. Lusia ma prawie trzydzieści lat. Nikt tego nikt nie wie, ile ty masz dokładnie, bo to w tych papierach są różne rzeczy popisane. Ale około trzydziestu. Może dwadzieścia osiem, może coś. Uratowaliśmy ciebie chyba już jakieś prawie trzy lata temu. Pamiętam, jak Lusię przywoziłem sam osobiście. Gdzieś z okolic jakichś Szczecina. Pożyczyłem przyczepkę, przywieź, przywiozłem ciebie. Jak cię wypakowałem z wujkiem Mariuszem, to nie miałaś siły chodzić. No. Lusia leżała cały czas, ją podnosiliśmy na takich pasach. Pod brzuch, ja z jednej strony, wujek Mariusz z drugiej. Podnosiliśmy cię do góry. Ty postałaś troszkę, znowu się przewracałaś. Tak, znowu się przewracałaś. Tutaj cię podrapać, dobrze. Znowu się przewracałaś. Znowu cię podnosiliśmy. Znowu się <laughs> przewracałaś. I to naprawdę było już słabo, słabo z Lusią. Także e, traciliśmy nadzieję, że ona w ogóle pozbiera się. No było, przyjeżdżała ta pani weterynarz, jakieś kroplówki dawała, tak, jakieś takie wzmacniające. No generalnie bardzo, bardzo słabo to wyglądało. Bo jest coś takiego, że jak koń albo osiołek e, nie staje, no to po prostu jest no bardzo źle. Z takiego doświadczenia, które mam teraz przez trzy lata, to e, jak jakiś koń się położy, nie chce wstać, no jest chory, czy tam stary plus chory, czy osiołek, no to z tych, co się pokładły i nie chciały wstawać, to nie wiem, czy ze stu jeden przeżyje na przykład, albo dwa. Także jest, w takich przypadkach jest już no słabo, nie? A Lusia, mimo tego, że, że kładła się, przewracała się, nie miała siły chodzić, to jakoś tam wstawała, wstawała, wstawała. I wreszcie coraz lepiej, coraz lepiej. Troszkę chodziła, troszkę dłużej za każdym razem i później już się jakby, nie wiem, to był długi okres, gdzieś miesiąc czasu była taka bardzo słaba. No ale później już zaczęła chodzić, zaczęła dobrze jeść i się pozbierała do kupy i się wzmocniła bardzo. No i żyje tu z nami już trzy lata. Trzy lata z nami żyje. To jest taka specyficzna ośliczka, typ samotnika. Ona nawet jak jest na padoku, gdzie jest dużo osiołków, to ona zawsze sobie gdzieś stoi z boku.
Bo zazwyczaj osiołki to wszystkie chodzą w takich dużych grupach. Kolegują się tak mocno, nie? Mocno stadne zwierzaczki, czyli siedzi, rzadko kiedy jest tak, że jakiś osiołek taki jest takim samotnikiem, tylko raczej one się wolą trzymać razem. Nie, konie troszeczkę inaczej mają i, i kucyki. A, to, a Lusia jest właśnie inna. Ona sobie sama najczęściej gdzieś chodzi, stoi. Tak, ma też coś takiego, że bardzo ją lubią muchy gryźć, dlatego ma takie nogi pobandażowane, bo ma takie jakieś tam rany. Teraz się już poprawiło, jest coraz mniej tych much, ale jeszcze masz, ciocia Ola tutaj bardzo, bardzo dba ci o ciebie. Zawiązuje ci te nóżki. W ogóle Lusia ma u nas teraz największe, największe chody. Czyli stoi sobie w stajni tam, ma swój własny domek. A wujek Mariusz, jak przyje, nie wujek Mariusz, tylko wujek Bogdan, bo u nas jest wujek Mariusz i wujek Bogdan. Wujek Bogdan jak przyjeżdża rano, to cię wypuszcza. Wypuszcza Lusię z, z tego boksu w stajni i Lusia sobie cały dzień chodzi tu po tym terenie, który tutaj mamy. Sobie zwiedza, zagląda do różnych zwierzaków. Zagląda sobie, zagląda. I później pod koniec dnia, najczęściej, czy pod koniec dnia gdzieś tak około, nie wiem, dwunastej, jak wujek Bogdan jedzie, no to Lusia już je sama generalnie <laughs> często wchodzi do tej stajni, bo już chce sobie pójść, odpocząć. A jak nie pójdzie sama do stajni, to ją wujek, Bo-, wujek Bogdan chowa, albo jak jestem, to ja, albo ciocia Ola. Także ona sobie takie tutaj ma naprawdę fajne, fajne życie teraz wiedzie. No, ma tutaj takie specjalne firaneczki, żeby muchy jej nie wchodziły do oczu. Tutaj ma te nogi tak pobandażowane, ale to już te rany, już jest coraz mniej tych ran, także niedługo pewnie, bo już jest coraz mniej much, bo już noce są zimne. Dzisiaj to był przymrozek w nocy. Oj, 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 ktoś cię woła, ktoś cię woła do stajni, <laughs> czas wracać. Czas wracać do stajni, czas wracać do stajni. Także ma tutaj super układy, zobaczcie sobie, stoi tak. Widać, że to staruszka taka jest troszkę zapadnięta, ma te plecki, ale ma, trzyma wagę, ma apetyt bardzo dobry. Na dniu otwartym marcheweczki wcina. Także życzcie Lusi dużo zdrowia, żeby z nami jak najdłużej żyła w dobrej formie, tak? Żeby jadła jak najwięcej marchewek. O, tutaj gdzie gdzieś podrapać trzeba, tutaj czy za uchem? Za uchem się trzeba podrapać. Jakie ma fajne pod kolor dobrane te bandaże, pod kolor do kantara, pod kolor do tych firaneczek. No, super. Także pozdrawiamy tutaj razem z Lusią. Razem z Lusią. Pozdrawiamy Was. Życzcie Lusi wszystkiego dobrego, zdrówka. Pa, pa, pa.